Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj piątek. Piątek? Piątek, bo już mi się wszystko myli. Tych niedziel było w kupie trzy, to człowiek już pogubiony. Poniedziałki, wtorki, piątki. Nie wiadomo co i jak. Dobra, piątek. dwudziesty dziewiąty dzień grudnia. Jutro trzydziesty, no tak. dwudziesty dziewiąty. I dzisiaj mamy trzy dyszki wkładu. Dogrywka robię ten nowość Money Maker. Baker, Maker. Boney M śpiewało chyba My Baker, a to jest Maker. Aha, dobra. <clears throat> Szukamy worka i złota, które mnoży. Zobaczymy, czy dzisiaj coś da z numerem szesnastym. Mega pensja z numerem jedenastym. Eee, no widzicie, i tak to jest. I krzyżóweczka z numerem dwudziestym czwartym. O, tak nietypowo. Biorę już co leci, bo już normalnie nie wiem, które numery brać. Już jadę obojętnie co mi wpadnie w łapę ska. Bo uuu, pięć dni temu jakoś tak chyba padło pięćset w niej. I też brałem z tej paczki, niestety, no ale ja tego nie wybrałem jak zwykle, nie? Ale pięćset padło, a wczoraj albo przedwczoraj dwieście padło też w tej kolekturze, w tej krzyżówce. I też nie u mnie. <laughs> No ale tak to jest, niestety. Kto... Trzeba wybrać po prostu. A jak tu wybrać? Może dzisiaj coś tu padnie. Ja mam tak trzydziestki to przeważnie. Jak już wygrywam, to trzydzieści. No dobra, nie przedłużając, lecimy, bo gadu gadu, a tu trzeba się brać za pracę w domu, bo obiadki, obiadki. Dzisiaj pałki sobie zażyczyli. Z kurczaczka, kapustka, <clears throat> ziemniaczki. No i będziemy gotować, no bo co, już rano zamarynowałem. Teraz tam sobie nachodzą pałeczki. Literka N. A jeszcze mam dzisiaj do zrobienia bigos. Muszę zrobić, bo już się nam skończył. Wczoraj pokupiliśmy wieczorem wszystko do bigosu i dzisiaj będę walczył w kuchni cały dzień praktycznie, bo tak to wyjdzie. <clears throat> A zawsze bigos mamy w słoiczkach. Robię cały gar. No i się skończyło. Z. Mamy Z, odczyt. No mogłoby być odczyt tysiąca. Z. Jedziemy dzisiaj pierwszą krzyżówkę. Może odczaruję jako pierwszą, zawsze ostatnią drapię, a dzisiaj pierwszą sobie weźmiemy i zobaczymy, czy coś tu sypnie, czy Jozue. Powstało pierwsze słowo. Jak nic nie pominąłem, ale raczej chyba nie. Dobra, jeszcze C i Y. A, mamy A. Potrzebne to, to nie ma. A. Baku. Na razie kiepścizna. Co przychodzę, to mi tu śpiewa. A tu padło pięćset w krzyżówce, tu dwieście. A ja przychodzę i nic. Normalnie pech. Nie chce się odczarować ta krzyżówka. Rabarbar, rabarbar. Tak. Tak i tak. Tu powstaje keja i foka, czyli mamy dwie. Hmm. Hmm. Ciekawe. Dzisiaj trochę chmur mniej. Coś mnie kark, kurczę, nie wiem, boli. Nie wiem, czy przewiało gdzieś mnie, czy coś. Normalnie masakra. Tak. <clears throat> I dalej będzie C. No nie. Będzie W. A W mamy tu i powstaje sowa. Sowa i coś tu było? Czy mi się wydawało? Chyba mi się wydawało. W pierwszej mi się wydawało, to tu chyba było coś. Foa, tu była foka i keja. W.
Kurczę, L jakby tak padło, żeby było dobrze. W. W, W, W. Tu chyba W nie widzę. Nie widzę. Może ślepy jestem. R. Psia krew, bonusa nie będzie. Ale tu powstała gra, czyli co? Sowa, a tu drugie. Myślałem, że tu było to trzecie, już mi się wszystko myrda. Tu zrazy. Ale to nic nie daje. Wszędzie coś brakuje. R. Tu by się przydało właśnie to trzecie słowo. No ale, no ale. Wiadomo co jest. Po dwa będzie i dziękuję, do widzenia. R. Ile tam zostało? Jedna tylko literka. U panie. U panie. No to myślę, że będzie <clears throat> Y może. O, jeszcze lepiej. Dziękujemy, do widzenia. Razy dwa, dwadzieścia. Dziękujemy, do widzenia. C, U. No czyli nadal nic. Kto inny sobie weźmie tam do wygrania. Ja zostawiam te wygrane. Lubię ludziom niespodzianki robić. Dobra, krzyżówka, dno kompletne. Co ja robię? Co, co ja robię? Co ja robię? Dobra. Lecimy z megapensją. czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, tak się źle drapie, dziewiętnaście, kurczę, ale ciężko. siedemnaście i siedem. Taka ciężka praca to musi tu nagrodzić. A mamy dziewięć, trzydzieści jeden, jeden, mogło być siedem, dwadzieścia sześć i trzynaście. Hm. No to lecimy dalej. szesnaście, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, osiemnaście, po, pomiędzy dziewiętnastką, siedemnastką. Tutaj to mega, to tam się nie liczy, bo to już nie ma. trzy, czterdzieści pięć, no tak. trzydzieści cztery, pięknie. jedenaście, Jest, kochany. osiem. No. dwadzieścia trzy. Chyba nic z tego nie będzie. dwanaście, pięć i trzydzieści sześć obok. No, czyli nic z tego nie będzie. C J. Przegrana. No to co? Zerówka dzisiaj znowu? Może tak być. No to zobaczymy ten Money, money, money maker. I co my tu szukamy? Aha, tego worka i złota i liczb. Dogrywka. Wczoraj poszło jak poszło. pięćdziesiąt dwa, czterdzieści pięć, osiemnaście, jedenaście i pięćdziesiąt dziewięć. A mamy czternaście, pięćdziesiąt siedem, cztery, cztery, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści siedem, czterdzieści trzy, trzynaście, masakra normalnie, trzydzieści dziewięć, trzydzieści trzy, czterdzieści sześć, <clears throat> trzydzieści dwa, ostatnie te nowości to nie dla mnie, czterdzieści dwa, dziewiętnaście, piętnaście i, i mamy worek. Ostatnim rzutem na taśmę mamy worek i będzie dyszka pewno, co? No dyszka, ale chociaż dyszka. Jest worek, chociaż dyszka. Ja nie mogę. Aha, to jest chyba tak, nie? C, C. Dobra. Mamy worek, mamy dyszkę, czyli dwie do tyłu. Honor uratowany drapania, bo nie ma zera. <clears throat> No dobrze, trzy dyszki wydane, dwie drapki poszły w las. dziesięć złotych zwrotu oddała Money Maker. Money, money, money maker, please. Dobra. No i tyle na dzisiaj. Zobaczymy jutro.
Nie ma co szaleć już, bo jest tragedia. Po nowym roku zrobię ten konkurs, znaczy tam rozdanie takie, na mnie myślę cały czas sobie tu wymyśleć. Już nie chcę w tym roku latać jak dzik. Zbytnio czasu nie ma. Może na żywo by się coś zrobiło. Nie wiem, muszę pomyśleć. No i zrobię podsumowanie całego roku. Ile wydałem, ile wygrałem i ile przerżnąłem przez cały rok. Ciekawi? To piszcie w komentarzach, czy zrobić takie podsumowanie całoroczne. To, to, w, to w nowym roku wstawię, ile wydałem cały rok, ile wygrałem z tego i ile jestem na minusie, bo na pewno nie na plusie. <clears throat> No dobra, to by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego. Dużo słoneczka. Jest, ale mnie... O Boże, mnie kark boli, szyja, ja pierniczę. Nie wiem, czy mnie przewiało, czy coś, a dzisiaj czy tyle roboty. No nic, trzeba wziąć się w garść. Dobra, trzymajcie się. Dziękuję wszystkim za komentarze, subskrypcje i lajki. I widzimy się jutro przed Sylwestrem. Sylwestra może z Basią sobie zdrapiemy. Tak na koniec roku. Może Basia wybierze, coś padnie. Nie wiem, zobaczymy. Dobra. To co? Widzimy się jutro. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.